Obydwu.
Jest. Dobra, działa. Uuu.
Masz Roki?
Nie, ja mam teraz cutscenkę, także nie widzę interfejsu.
A dobra. Te początkowe questy musisz, Marta, zrobić. Pom, pam.
Jest strasznie, strasznie wysoka jakość jest tych modeli.
O, jesteście już ten. Dobra, teraz musicie jakby do mnie chyba się przeteleportować.
Aha, znowu?
Tak.
Dobra.
Jak tam to się robiło? Ja nie pamiętam.
Pamiętasz coś tam?
Nie, ja jestem w twojej instancji.
A jesteś w mojej instancji, dobra. No to musisz te parę...
Prawym przyciskiem myszki na Nexosa.
I tam coś będzie chyba.
I group. Gdzie tu masz? Group.
Warp to leader.
Tak.
Dobra.
Fajnie, że te cutscenki są robione właśnie na tych modelach, nie? W grze dosłownie.
Ja pierdzielę, tu takie odgłosy czasami się zdarzą i tu nie możesz ten... Możesz ściszać sobie czy coś i idą na maksa głośno.
No, właśnie też przed chwilą było takie.
Głośniej niż cała gra. Bo gra jest w ogóle cicho, ona idzie na... Jakby, jak ustawisz na maksa grę, to jest gdzieś 30% głośności systemu. I to przy streamowaniu jest krap trochę, bo słabo słychać, nie?
No, ale to tak czasem w betach jest, bo na przykład w World of Warcraft w Kataklizmie też było coś takiego w jednej krainie, wiesz?
Hej,
Aha.
Takie też po prostu, no to są bugi po prostu.
To mi się często zdarza, wiesz, na przykład nie mogłem Mass Effecta robić na streamie, bo był tak cicho.
Dobra, gdzie jesteś, Roki?
A wiesz co, tak tutaj kościeruję.
Dobra, a tu jest ten koleś świetny. Czekaj, ja muszę tego sounda sobie dopracować.
ja na razie skanuję, robię te pierwsze questy.
Dobra. Fajnie są te questy pokazane.
Uuu, nice. Ty już tutaj zabijałeś, Roki, te moby?
Jeszcze nie, znaczy w życiu, to, znaczy tak.
<laughs> W życiu o, jesteś. Tutaj, a, dobra. To ja teraz muszę iść tutaj chyba je pozabijać.
Nie, jeszcze chyba musisz wyłączyć te...
A, wyłączyć te terminale, tak? Coś tutaj z tymi terminalami trzeba było zrobić, tak? Już też pamiętam.
No.
O, jest, dobra. Co jest?
Tata? O Jezu, mój syn, co synku?
Okej.
Pójdę na serio do przedszkola?
No jutro jest poniedziałek, normalny tydzień się zaczyna, jest przedszkole, tak?
Ale co?
No ja nie chcę pójść.
<laughs> A ja nie chcę pracować, śmigaj do łóżka, młody.
<laughs>
Ej, zamknij drzwi. Ej, nie przejmuj się, jakoś to będzie.
Pocieszenie.
Dobra. O, shit.
Dobra.
Jakieś pułapki myśli. Chryste, panie, co to jest?
No, musisz uważać, no. Wiesz, bo tutaj masz masz double jumpa, masz sprint, masz dwa razy tapnięcie, to
Nie mogę uważać, jak to za mną idzie.
No.
jest, wiesz, to jest te sprawy.
Nie no, wiem, wiem. Ale i tak jest. O!
Dobra.
A wy tu już robicie te questy, tak? Ja już też do was dochodzę.
Tak. Kurde, ja muszę stać tutaj, nie mogę się ruszać w sumie tym esperem.
Aj.
To ty tutaj wpadłeś i narobiłeś zadymy?
Widzę cię, Nexos.
No, w sumie.
Czekaj, muszę SFX obniżyć.
A, ja wchodzę w to.
Tam, Marta, zrobiłaś te questy?
No to raz to robię to, co tutaj wy robicie. Muszę pozabijać.
O! A te terminale 4 uruchomiłaś, znaczy 3.
Nie wiem. Tak, tak.
Jakieś robactwo.
A ty chyba nie masz jakąś broń w plecaku, Marta.
Tak, zaraz założę. Ja mogę się bić bez, jestem dobra w tym.
Co? <laughs> Co za wojownik na pięści.
Kurde.
Chyba się nie da, nie? Jakieś, nie wiem. Tu masz skille.
A, bo ja też mam dysk do założenia. Dobra, aha.
A?
A, bo trzeba założyć broń i dopiero teraz questa wziąć.
Nie, ja nie mam nic.
To chodź tutaj, Marta, chodź.
Ja nie mam żadnej broni. Gdzie, gdzie?
Chodź tutaj do tyłu i tu musisz terminale pouruchamiać, wiesz?
Aha.
Nie pouruchamiałaś.
A, no tak, zapomniałam faktycznie.
Tu masz te trzy dookoła, nie?
Boże, bo ja dawno, tak, bo ja dawno temu to robiłam.
W rogach.
Dobra.
O, knockdown!
No, za daleko.
Shit!
Ja też się wybrałem trochę za bardzo.
Zaraz będę większe obrażenia zadawał w sumie.
Czekaj. Aha, tu jest, dobra, widzę.
A co ty masz? Co ty masz za postać?
Espera, wiesz? To jest taki...
Jakiś taki iluzjonista, co?
Tak, to jest taki mag, który włada potęgą umysłu i wiesz, gdzieś tam jego głównymi atakami jest, wiesz, zadawanie bólu psychicznego, umysłowego.
Tak.
Jezu. No tu są dwa questy, to nie tylko... A zresztą sam zobaczysz.
Dobra. Właśnie najgorzej to jest...
Już robiliśmy, z tego co pamiętam, nie?
Tak, no my graliśmy w Dominium. Najgorsze to jest tutaj, żeby się stąd wydostać.
No.
Dobra. Tam właśnie nie musiałem nic zabijać, jeśli mam być szczery. Chyba że...
O Boże. Jeez, ja muszę wyłączyć ten dźwięk dotacji, bo mnie kurde to zabije kiedyś.
<laughs> Dobra, już mogę się bić.
Dobra.
<laughs>
Otworzyć katedrę. Najciekawsze rzeczy się chyba dzieją, jak człowiek wyląduje na planecie, nie?
Tak, no tutaj ogólnie to są takie początkowe misje, które mają nas nauczyć, wiesz. O, tutaj patrz, umiesz strzelać, o. <laughs> A i tutaj też jest takie coś fajnego, że oni czasem do ciebie dzwonią, nie? Jeżeli oddalisz się gdzieś tam za daleko.
No, wiem.
Dosyć przyjemne.
No zdecydowanie jest fajnie dzięki temu, bo... Ambient voice volume, ambient volume.
Your compassion.
Nie trzeba chodzić tyle.
Tutaj trzeba buffa jakiegoś wybrać, wiesz? Vigilant. Co będzie mi potrzebne? Of Justice, kurczę.
Strasznie kolorowa jest ta gra, ale to nie przeszkadza jakoś, tak tylko mówię. Bardzo plastyczna jest ta grafika.
No, znaczy, nawet jak te modele, one skaczą, zobacz, jak on się ten wygina, nie? Jak taka, kurde, galaretka trochę.
No. Bardzo, bardzo to dobrze zrobili. Ja pamiętam, ja na tą grę zwróciłem uwagę chyba ze 2 lata temu.
All who come are welcome here, child.
Pierwszy trailer się pojawił, nie wiem, czy pamiętasz. On był taki mega, mega śmieszny, bo znaczy śmieszny, może nie, ale był zabawny dosyć.
Tak, tak.
O trójce kosmitów, właściwie nie, kosmonautów, co wylądowali na jakiejś planecie i wszystko jest cacy, a nagle, wiesz, jakiś wielki robal wychodzi.
Tak, którzy wylądowali, no, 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 no.
To był jeden z fajniejszych trailerów i...
No wiesz, co najlepsze że tutaj, że takie rzeczy są w grze, nie? Nie wiem, badasz sobie jakiegoś kwiatka, nagle
No.
Mission unlocked.
jeb, wyskakuje ci koleś, nie? Ja tu od razu mam jakieś misje dla
Dobrze.
Find there is something you must do.
mojej klasy.
You seek the blessing of the church?
One tutaj zaraz powinny się pojawić.
No muszę poprosić, żeby w chórze wystąpili kolesie.
No time to rest. There's more to do.
Czekaj, ja sobie przestawię trochę okno. Jest źle ułożone.
A victory that embodied the finest of the virtues.
Okay.
Siemanko ludzie, cześć, cześć.
Hello.
Dobra. Wildstar. Save. Dobra. Jeszcze jakiś quest.
No to trzeba chyba wybrać jakiegoś tego.
Aha, i teraz Justice. Niech będzie Justice.
I am but a servant of the church, pilgrim.
Dobra, czy ja tutaj mam?
A i to buffa daje, nie?
Improvement complete.
Mhm.
+1 tek.
A good start.
Jak się odpalało ten? Jak się odpalało okno postaci?
Wiesz co?
K?
W lewym górnym rogu masz. Tylko ja nie wiem, jakie tam są bindy porobione tutaj, wiesz?
Dobra, charakter. No, liczyłem, że C, ale nie. Secondary, primary. Nawet się nie przyglądałem temu. Brutalność, finezja. Co to jest Moxie?
Stay true to the Midland virtues, citizen.
Nie, czekaj, czekaj, trzeba poczytać.
Jest tak...
Brutality. Every point of brutality give you strike through i critical strike jakiś.
A, już widzę.
Fitness.
Moxie. To jest jakieś szczęście, pozytywne nastawienie czy coś.
Assault power, no.
A chyba to każdej klasie co innego dają te statystyki.
Tak, każdy potrzebuje coś innego. Ja widzę, że już tu będę potrzebował tech, insight. Takie różne tutaj magie, kurczę.
No ale statystyki są rozdawane automatycznie, tak?
Soon, the ancient destiny of our
Tak.
To dobrze.
people will be fulfilled.
Przynajmniej nie zgimpuje człowiek postaci.
One must have faith, pilgrim.
Dobra.
Without it, you have nothing.
Wow, świecę się.
Ło, ale jestem super wojownikiem światłości. Aż tak to się tutaj temu nie przyglądałem wszystkiemu.
Report!
<laughs>
A ciekawe, jak one te tańczą tutaj dance. O, ale tańczę. Lol, nawet nie wiedziałem, że już mają dance, kurde. Jak on tańczy zajebiście. Jak krasnolud trochę. <laughs> Co za koleś.
No. Wiesz co, teraz one wyglądają trochę jak gremliny. Oglądałeś taki film, Gremliny atakują?
Kurde, to jest w sumie starszy chyba, co?
No.
No starszy od ciebie.
No właśnie.
<laughs> Dobra, ja biorę sobie Explorera, to jest mój quest taki dodatkowy.
Tak, ja już tam w środku miałem porobione.
Bo ty masz jakieś inne, ty tego questa nie masz, nie?
Tak, no ja mam inny. I powiem ci, to takie w prawym dolnym rogu to jest właśnie od twojej tej profesji takiej, nie?
Dobra. Znaczy, na razie mam teraz The Destiny, Missions Remaining 2. Zdaje się, że potem są jakieś urządzenia do skanowania tutaj, nie?
Jesus.
Coś jest chyba, z tego co pamiętam.
Dziękuję bardzo, ludzie, ja niestety na razie nie mogę przeczytać tego, co tutaj kto daje.
<laughs>
<laughs>
Ja wiem, że jest desynchro, ale ja nie mogę nic z tym teraz zrobić. Trzyma krosku, dzięki.
Gdzie jest te dźwięki, co?
Nexos?
No.
Rest assured,
A pamiętasz, co ten koleś krzyczy, jak robisz level up?
Oh shit, you level up, cupcake! <laughs>
<laughs> No, świetne to jest.
Jesus, czekaj, bo mi tutaj kurde spamują ludzie. <laughs>
Level up! <laughs> Ja wiem, że jest desynchro, ale ja nie mogę nic z tym zrobić w tym momencie.
Dziękuję, ludzie. Ale to jest tutaj troszeczkę, ale nie wiem, jakiego typu desynchro masz. Ja wiem, że w grze jest troszeczkę, bo to są...
Z kamerką mam desynchro po prostu, no.
Aha, z kamerką.
No.
A u Rockiego huragan.
No. <laughs> Nie, nic, nic, nic.
Nie, co? U mnie wszystko w porządku jest. Nie mam na razie powodu do narzekania, wydaje mi się.
Dobra. Czy jakieś dokumenty znaleźć specjalne?
Dobra, ja mam jakąś gablotkę do
O, jest, skończyłem.
przeglądnięcia.
No nie, nie chciałem usiąść, kurde. A coś tutaj zdobyliśmy. A jeszcze jedną rzecz musiałem tu zdobyć.
No.
Jakaś historia bitew tutaj. Aha, bo to...
Wiecie co, nie wiem, czy to pomoże.
No to jakieś kurde bitwy są, to wszystko.
No, on opisuje chyba historię tutaj Dominium czy coś.
Tak, no Dominium to akurat...
Ją.
Znaczy ogólna historia tutaj, jak w tej grze jest taka, że po prostu Dominium... Znaczy frakcje ludzi podzieliło się na dwóch. Byli Exiled, czyli ci tacy wygnańcy, uciekinierzy, i Cassian.
Mhm.
Cassianie oni bardzo chcieli posiąść taką moc jakby zaklętą w tej starożytnej technologii rasy Eldan. No i tak się akurat złożyło, że Dominium zaczęło tam rekrutować nowych ludzi, tam się pojawili Mechari, Chua, Drakeni i oni po prostu zaczęli prześladować tych Exile i oni cały czas uciekali, nie?
Mhm.
Uciekali, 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 aż w którymś momencie po prostu już zmęczeni tym wszystkim postanowili jakby się osiedlić na jednej po prostu już planecie i odnaleźli właśnie zaginioną planetę Nexus.
Aha.
I tu postanowili swoją bazę założyć, ale co się okazuje, że i Dominium tutaj nagle się przypałętało, ale tym razem nie zamierzają uciekać, tylko walczyć, nie? I tak naprawdę walczymy tutaj o dominację na tej planecie.
Mhm.
Tell me what I want to hear.
Nexus mówisz.
Need to know I have more
My jesteśmy niby tacy bardzo źli, ja w to nie wierzę.
No i tutaj... Znaczy źli, no wiesz...
No znęcamy się nad tłumikami na wiosnę.
Oj tam.
Nie, tłumikami pewnie nie. Dobra.
Chociaż liczyłam na to, że będziemy grać akurat po stronie
Ale to wiesz co, oni to nie jest tak,
królików. <laughs>
oni są tacy źli jak Gestapo, a nie jak Horda. <laughs> W tym
O, no chyba, że.
<laughs>
No to może być.
Może być. <laughs>
Dobra. Wow, jakiś komiks znalazłem.
Cześć Miksonek, cześć, cześć.
No w ogóle to całe lore jest dosyć ciekawie opisane.
No wiesz, ja tam czytałem troszeczkę co nieco na temat tych ras, na temat co tutaj się mniej więcej dzieje i te sprawy.
Mhm.
No dosyć fajne, nie?
Ty, ale wiesz co, ja się zastanawiam. No, deweloperom trzeba przyznać, że dosyć odważnie postawili na ten tytuł, bo to jest, wiesz, marka, której nikt nie zna. Kompletnie.
No firma też tak sobie, znaczy Carbine ja pierwszy raz słyszę, jeżeli chodzi o Carbine Studios.
No, no. Ja też. Znaczy wiem, że tam ludzie, którzy pracują w tym, to jest taka ekipa, która gdzieś tam pracowała przy innych
Mission unlocked.